Cześć, nazywam się Robert Górnik, jestem mówcą biznesowym, przedsiębiorcą i szkoleniowcem. No i nie ukrywajmy, molem książkowym. A ten cykl nazywa się Przedsiębiorca czyta. Zapraszam.
Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Przedsiębiorca czyta. Dzisiaj nieco inna lokalizacja, jesteśmy w Warszawie. Za mną, choć w tej chwili nie widać, wieżowce w centrum. Dlaczego w Warszawie? Wczoraj dokładnie o godzinie dwudziestej odbyła się premiera online dwóch wspaniałych książek, a dzisiaj premiera stacjonarna, na którą za chwileczkę będziemy zmierzać. Ale zanim to nastąpi, chciałem podzielić się z Wami pierwszymi wrażeniami. Te książki to Potęga Samodoskonalenia, to jest pierwsza publikacja, a druga Wiedza Warta Miliony. pięćdziesięciu autorów, kilka miesięcy ciężkiej pracy i oto efekt. Jak sami widzicie, jest co czytać, dlatego nie powiem Wam dzisiaj wszystkiego o tych książkach, ale zechcę przynajmniej częściowo zachęcić Was, pokazać niektóre fragmenty, te, które przykuwają uwagę po to, żebyście złapali bakcyla i zagłębili się w tą lekturę. Chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, każdy z tych rozdziałów pisany jest przez inną osobę. Oczywiście obie książki są pod, pisane pod czujnym okiem Sebastiana Kotowa i Briana Tracy. Natomiast tutaj zwróćcie uwagę na to, że każdy rozdział jest pisany przez innego autora. I często jest tak, że mówią na przykład o tym samym problemie, ale jakże inaczej. Co jest dobre również w tych książkach, to jest to, że są to książki przede wszystkim praktyczne. Jak to robić? Ćwiczenia, zadania, co zrobić. To chyba jest największa wartość wszelkich publikacji, nie tylko puste słowa albo hasła motywacyjne, takie rzucane bez zgłębienia tematu. Najważniejsza jest zawsze praktyka. I tej praktyki i merytoryki w tych dwóch publikacjach będziecie mieli całą masę. Ale zanim opowiem Wam o kilku różnych rozdziałach, muszę wykorzystać okazję i zaprosić jedną ze współautorek tej oto książki Wiedza Warta Miliony, Magdalena Michalak. Zapraszam Cię bardzo serdecznie tutaj do nas, do mnie w tej chwili, tak? Bardzo się cieszę, że przyjęłaś zaproszenie do naszego mini studia. Zatem chciałbym Cię może na początek zapytać w dwóch, trzech słowach, czym się zajmujesz, żebyśmy wiedzieli potem, dlaczego ten rozdział jest pisany z takiego, a nie innego punktu widzenia.
Dzień dobry wszystkim. Na co dzień specjalizuję się właśnie w prowadzeniu mentoringów odnośnie tego, jaki jest tytuł, podtytuł właściwie mojego rozdziału, czyli jak z tych swoich doświadczeń czerpać zasoby, odnajdować się do tego, aby realizować swoje marzenia i cele. Poza tym jestem także prezesem firmy Savoir siedem Umiejętności Przyszłości, w której trenujemy u młodzieży, u dzieci najważniejsze kompetencje dwudziestego pierwszego wieku, czyli w zasadzie to, co możecie doczytać i nauczyć się również z tych dwóch książek.
Poza tym jestem fundatorem Fundacji Liberos, a dzisiaj chciałabym najbardziej skupić się na mojej marce osobistej, czyli ja jako mentor pomagający osobom osiągać spełnienie, sukces.
Super. Na stronie trzysta pięćdziesiątej dziewiątej zobaczcie, że część z tych publikacji, którą będę prezentował, ma tutaj na okładce właśnie współautora. I mamy od razu odniesienie do Twojego rozdziału. Rozdział Kolej na właściwe tory, jak życiowe doświadczenia przekuć na siłę i zasoby, tak aby osiągnąć sukces i spełnienie. Strona trzysta pięćdziesiąta dziewiąta. I kiedy czytałem Twój rozdział, bo przyznam szczerze, że niektóre przeczytałem już dokładnie, niektóre tylko zahaczyłem, nie było czasu, żeby zapoznać się z całą tą publikacją, zresztą sami widzicie, ile jest tutaj wiedzy. Rzuciło mi się w oczy kilka rzeczy i chciałem Cię o to zapytać. Może tak, co zrobić, żeby nie wsiąść do pociągu byle jakiego? Bo tak wynika z Twojego rozdziału, że zdarza się niektórym z nas, jesteśmy tylko ludźmi, że wsiadamy do pociągu, który niekoniecznie idzie tam, gdzie byśmy chcieli, niekoniecznie jest tej klasy, którą byśmy chcieli.
Mhm. To może zacznę w ten sposób, że na samym początku, kiedy jesteśmy dziećmi, jesteśmy w tak zwanym okresie modelowania. Czyli jesteśmy jak te...
Zaczyna się trudno, nie? <laughs> Będzie, ale będzie łatwiej.
Już tłumaczę.
<laughs> Będzie łatwiej. Umówiliśmy się, mało trudnych słów będzie.
Już tłumaczę. To jest tak, jakbyśmy byli kamerami, które wszystko to, co widzą, to, co słyszą i to, co czują, nagrywali na taśmę. Ta taśma później jest tak, jakbyśmy to wsadzili do magnetowidu, kiedyś były takie stwory, czyli po prostu do odtwarzacza, a potem to, co mamy w życiu, to jest po prostu to, co cały czas gdzieś tam w te, na tym filmie się znajduje, to się wyświetla. I czasami nie jesteśmy tego świadomi, że w sposób, w jaki myślimy, mówimy, postrzegamy świat, co wierzymy, to nie jest do końca taki przefiltrowany przez nas, czyli zadaliśmy sobie pytanie, czy ja tak uważam, czy ja to wybieram, czy ja tego chcę, tylko tą nakładkę, czyli ten film, który cały czas tam po prostu odtwarza, puszczamy w koło i my nawet no, nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę. Stąd jest tak wiele takich decyzji, których ludzie później, później żałują, bo no na przykład nie potrafią być asertywni, nie zastanowią się, nie podejmą decyzji według siebie i to dokładnie mam na myśli, mówiąc ten właśnie pociąg, którym jedziemy, ale nie w kierunku tej trasy, tej destynacji, na której nam zależy.
Mhm. Czyli ktoś gdzieś pokazał nam taki szablon i potem my obieramy podświadomie, tak, gdzieś tę te, te, tą trasę.
Dokładnie, to jest takie e, myślenie o, w mojej rodzinie powiedzmy wszyscy byli na przykład prawnikami, to ja też powinienem. W mojej rodzinie ktoś tam robił to, to może ja też muszę. Ktoś będzie zadowolony, kiedy ja postanowię podjąć taką, a nie inną decyzję, więc ja ją podejmuję, ale dla kogoś z powodu czegoś, co jest tak naprawdę nie do końca związane z nami, z tym, co ja chcę, co ja potrzebuję, co jest dla mnie ważne, tylko z innymi jakimiś trzecimi tematami, osobami i powodami.
Mhm. Mhm.
Zwróciłem tutaj też uwagę na mm, ciekawą rzecz. Tak jak wspomniałem, te książki to przede wszystkim praktyka i tutaj Magdalena też w swoim rozdziale daje wiele zadań. Nie mamy teraz czasu, żeby, żeby testować i próbować, natomiast zwróciłem uwagę na jeden ciekawy, ciekawy rozdział, a w zasadzie podrozdział. Stacja trzecia, wykolejenie, jak czerpać siłę i zasoby z życiowych doświadczeń. Pierwsza moja myśl to było, co zrobić, jak się wykoleimy, ale ty masz trochę inny punkt widzenia tutaj.
Zachęcam do tego, żeby przemyśleć to, co wybieramy, jak żyjemy, gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy, z kim rozmawiamy, czym i kim się otaczamy, zanim dojdziemy do tak zwanej ściany, czyli tego trudnego momentu, w którym tak naprawdę to życie dokładnie postawiło nas już przed taką sytuacją, że no teraz to już, teraz cytuję, no teraz to już nie mogę siebie oszukać, no teraz to już po prostu muszę coś z tym zrobić, to już nawet ludzie wiedzą, że chcą tą zmianę, ale już po prostu wiedzą, że są, są w tym momencie, że już po prostu nie ma innej możliwości.
Wypadniemy z torów. Mhm.
Tym zajmuje się też Fundacja Liberos, czyli w momencie, w którym ludzie już są naprawdę w takich, takich życiowych zakrętach, to mogą odezwać się do nas, bo właśnie się wykoleili. I to jakby, to jest taki moment w życiu i z tego też można wyjść i my w tym pomagamy. Niemniej jednak, zanim to się wydarzy, możemy coś z tym zrobić właśnie poprzez zapoznanie się z takim rozdziałem, bądź też tak,
Mhm. Na przykład. Tak, z tego co zauważyłem, nie tylko twój rozdział, ale, ale spora część autorów mówi o tym, co robić zanim, tak? Na podstawie też własnych doświadczeń, własnych, nie tylko osobistych, ale doświadczenia zawodowego, współpracy z różnego rodzaju przedsiębiorcami, klientami. Też daje dużo wskazówek, jak wyłapywać takie, jak to się ładnie mówi, ostrzeżenia, pułapki, tak, kiedy, kiedy biegniemy zapędzeni, czasem po prostu nie wiemy, że za chwilę się wykoleimy.
pułapki.
Jak dostrzegać te znaki, ostrzeg- sygnały ostrzegawcze, to chciałem mhm. powiedzieć. Także myślę, że również dla Was, moi drodzy, ten rozdział i cała książka Wiedza Warta Miliony będzie bardzo ciekawa. Jeśli o tą publikację chodzi, pozwólcie, że zacytuję Wam tylko kilka tytułów. Na przykład, czy tylko pycha idzie przed upadkiem? Bardzo ciekawy mhm. tytuł i cały rozdział. Pięć sposobów, by zespół chciał myśleć i działać. To, to jest mhm. bardzo trudno pogodzić, myśleć i działać, bo albo myślą, albo działają, tak? Okej. Jak ukraść kawałek Nobla Einsteinowi? Fizyka w służbie biznesu. Do tego rozdziału nie dotarłem, ale już sam tytuł mnie zachęca. I jeżeli sobie przejrzycie autorów tej publikacji, to zobaczycie, że są to ludzie naprawdę z ogromnym doświadczeniem i z mega pomysłami.
Bardzo Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia do mojego mini studia mobilnego dzisiaj.
<laughs> Bardzo dziękuję za zaproszenie od Ciebie.
Chciałbym teraz Cię poprosić o jedną rzecz, żebyś złożyła autograf, ale nie dla mnie, tylko dla jednego z naszych odbiorców, a później w komentarzach napiszę, albo napiszemy, albo Ty napiszesz, co można zrobić, by ten egzemplarz Wiedza Warta Miliony ze zdjęciem i autografem Magdaleny Michalak otrzymać.
Mhm.
Ale zanim, zanim zakończymy, chciałbym Cię jeszcze poprosić o to, byś wskazała, jaki rozdział według Ciebie jest ciekawy i godny polecenia. Widzę, że wzięłaś do ręki drugą, czyli potęga. Aha, nie zasłoniłem, wyszła krypto. Tak, moi drodzy, jestem współautorem tej książki, ale nie o tym teraz. Tak. Czyli zasłaniamy, potęga samodoskonalenia. Magdaleno, proszę, który rozdział chciałaś nam przedstawić?
No, wiecie już, że nie mogę polecić tak Roberta rozdziału, więc wspomnę o rozdziale Izabeli Zalewskiej.
Nie mój.
Sam tytuł już, przynajmniej dla mnie, jest bardzo ciekawy.
Mhm.
Posłuchajcie. Siedem kłamstw o nas samych, czyli kiedy projektowanie doświadczeń musi poczekać.
To znaczy tak, pierwszą część tytułu zrozumiałem, a od drugiej to muszę chyba przeczytać rozdział.
I wy też <laughs> przeczytajcie, jest różnorodny, jest um, pełen pytań, co bardzo lubię, ponieważ daje możliwość tego, żebyście sami doszli do wniosku, czym właśnie to projektowanie dla Was jest i co miało być takim powodem w ogóle, aby czekać. Coś, co mnie naprawdę ujęło, to jest jedno zdanie,
Mhm.
też ważne dla mnie, bo dlatego je wybrałam, czyli czy w zwykłym otoczeniu i niesprzyjającej godzinie potrafimy ujrzeć piękno?
Mhm.
Czyli w momencie, w którym jest trudno, są wyzwania, coś idzie jak po grudzie, potrafimy znaleźć, tak.
Czarne chmury wiszą nad głową, czyli tak co drugi dzień mniej więcej.
Czyli czy potrafimy zobaczyć to światełko w tunelu.
Tak, i nie chodzi nam o do, dowcipy i lokomotywy w tym, w tym tunelu, tylko o to światełko nadziei, tak to nazwijmy, tak?
Czegoś dobrego.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Tą publikację szerzej omówimy na kolejnym spotkaniu, czy przy kolejnej okazji. Dzisiaj jeszcze, dzisiaj dla nas, dla mnie, dzisiaj jeszcze spotkamy się z innymi współautorami, ale chciałbym Wam szybciutko tylko przeczytać kilka tytułów z tej właśnie publikacji. Koniec z niepowodzeniami to jest tytuł, który, rozdziału, który napisał Sebastian Kotów. Wiara w siebie to tytuł Briana Tracy. To są chyba podstawy, podstawy podstaw, ale zawsze warto do nich wracać, bo często szukamy, naprawdę szukamy skomplikowanych rozwiązań, a te najważniejsze są niewykorzystywane. Chwila obecna, najbardziej potrzebny luksus na świecie. W tym zagonionym, rozpędzonym świecie to chyba, to chyba trzeba ten rozdział przeczytać, bo cały czas myślimy o tym, co będzie później, co mamy do zrobienia, a nie to, co się dzieje w tej chwili i to nam umyka.
Mhm.
Autosabotaż, tajemnica skutecznej zmiany. Bardzo dobry, czytałem już.
Mamy jeszcze na przykład Stań na arenie swojego życia Marty Wolańskiej. Mamy też, o, Patryk Pius. Ten rozdział osobiście polecam Patryka. Patryk jest specjalistą sprzedaży, a tytuł brzmi Parszywa sprzedaż. Dlaczego parszywa? Dlaczego wiele osób tak myśli o tym rozdziale Patryka? I jeszcze jeden ostatni z dwudziestu kilku. Multipotencjalizm, czyli jak wygrywają ominięci przez powołanie. Anna Ziembińska. Ann, tak usłyszeliście, nie przejęzyczyłem się. Ann Ziembińska pisze, o czy, co to znaczy multipotencjalizm. Mnie to się kojarzy od razu z tym, że człowiek może wszystko. Za co się nie weźmie, to na pewno wygra. Zobaczymy, czy to o to chodzi. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dziękuję Magdaleno i do zobaczenia w przyszłym, kolejnym odcinku.